Jechać na Bahama Canyon Drive. Nie, kurwa, stój!
01, ja sprawdzam bagna. I tutaj rzekę.
Charger, ty chuju, ała. O, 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 o.
Model 200 full chwyt.
10, 10, 50. Kurwa, zapominam, że zapomniałem totalnie, że mnie tu wyjebało. Myślałem, że go posadzę, szczerze. Myślałem, że mi się uda jeszcze go usadzić na dupsku. No ale cóż, niestety nie wyszło. Charger nie zrobił przysiadu, jakiego prosiłem. Niestety. Nie chuj.
Takie rasistowskie?
Teraz, spoko, spoko, zaraz znajdę tutorial, jak wywołać hipisa z lasu.
Mamy narkotyki za darmo, zapraszam. To... Już nie musiałeś nic wpisywać.
Spokojnie.
O kurde, o kurwa. Dzień dobry.
Dobry. Jezu, mnie pan wystraszył.
Co tam słychać?
W porządku, w porządku. Tylko mnie pan prawie zabił tą karaka.
Cześć.
Jeszcze raz?
Ostre wejście.
No. To jest 4 na 4 czy zwykła?
Co pan tak przygląda? Proszę?
To jest 4 na 4 czy zwykła?
Ja wiem, jaka to jest. Zajebana. Zajebana jak coś.
No fajnie. Bo moja tych takich na tych.
Nowy model. Tak, nowy model, zajebana, wie pan?
Okej.
<laughs> Zrób mi ktoś z tego klipa.
Dzień dobry.
Ale ten.
No.
A jak pan sądzi, jaki to jest człowiek w tym sensie, ten terrorysta, co nie? Bo to jest taki wojownik terrorysta, czy taki, jak pan sądzi?
Ten, który to robi?
No, no, no.
Jest to człowiek najprawdopodobniej, który bardzo ma nam coś za złe.
Mhm.
Na pewno, bo to na pewno nie jest człowiek, który nigdy w życiu nas nie słyszał, nigdy w życiu nas nie, z nami nie rozmawiał. Na pewno ma coś za złe.
Mhm.
Więc sam na pewno zawinił, a ma sobie za złe, znaczy bardziej nie uwzględnia swojej winy, tylko naszą.
Mhm.
I próbuje się odpłacić tym. Co mogę więcej powiedzieć? Wolałbym, żeby do mnie przyszedł i ze mną porozmawiał jak mężczyzna z mężczyzną, niż robił coś za plecami, nie?
Te.
Ale no, niestety mężczyźni w dzisiejszych czasach nie mają jaj.
No.
Takie dla szefa mieli.
Dobra, ja teraz bojówki tylko strzelam. Pisałem ci o tym Anakinie na Rishade'zie, nie?
No.
I kurwa, jak mi wyjebały te drzwi, jak wstałem, to od razu trzy tapy wyjebałem.
No.
Alta dusił, alta dusił.
<laughs> Tu już doszło wywalić trzy tapy.
Łatwo, łatwo.
Nie puszczą mnie na adrenalinę.
Mnie
Jak zobaczą akcję.
Czuję, trochę koniec challenge'u.
Spoko, Lotek, jakiś jeden poleciał.
Dobra.
O, tu masz.
No tak.
Siema, byku, elo! No to nie ten.
Pozdrawiam widza.
A to panowie nas chcieli odbić. Ale nie trafili. Co było, kurwa? <laughs> Ostrzec jakoś, halo. A no Zor, czemu mi nie powiedziałeś, kurwa, szybciej?
No nie wiem, stary, ja byłem, kurwa, w 90%.
Trzeba było policzyć szybko.
Jak policzyć szybko?
No tak tam se posiedział, kurwa, chwilkę tam, wiesz, mi to tam lotto, nie? No jakbym był wybawcą, kurwa, drużyny.
Zaraz ich znajdujemy i kurwa rucham
O właśnie, przecież my ich możemy namierzyć. We tam, kurwa, gaś to w pizdu, lecimy z nimi. Ale nie, jak chcemy ich rozpierdalać, pamiętajcie, kapelusz to podstawa i klap.
Ja się specjalny kapelusz nałożę.
Pojebało. Ręce, ręce, ręce do góry! Ponosisz! Raz! Raz! Numery. Dobra, nie, podjeżdżamy. To się tak nie skończy.
Drugiej.
Nie, teraz tylko numery muszę spisać.
Samochodu czy nie?
Nie, teraz tylko muszę to zrobić.
A, okej.
O, teraz to muszę zrobić.
To nawrotka czy jak
I jedziemy dalej. Dobra.
Nawrotka.
Dajcie mi...
Teraz będzie ciekawie. O, posiłki już jadą.
Dajcie o szachownicy.
201.
Znowu jeszcze ktoś zatka z drugiej strony.
Mieli jakieś 50.
Wyjeżdża z budowy. Wjechał pod wiadukt. Nie wiem. Nie. Neguję.
Objedźcie na tory,
Jak on kurwa to zrobił?
Wjechał na tory.
Jedzie po torach.
To jest
Na prawo tam.
Drugą stronę.
Nie. Już magia.
Jak? Co?
Dobra, jebać się pedale jebany. Niga, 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 niger,
Ja pierdolę, no nie wierzę w ciebie, nie?
Pedał, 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 jebać Żydów, palisz Żydów, palisz Żydów, palisz Żydów, jebać się.
Kuźwa! I am sorry Twitch administration for this.
Dowód osobisty, proszę pani. Dowód osobisty.
Wykonuje pani polecenia czy nie?
Nie, nie wykonuję poleceń.
270 potrzebujemy.
Ale laska, ale...
20 car dealer.
Nie wierzę w tego.
Jedna jednostka. Nasze 20 car dealer. Dobra, pokazuję pani dowód osobisty, czy załatwiamy to środkami przymusu bezpośredniego.
Ty, żebyśmy cię zaraz nie załatwili środkami takimi, zamknij tą cipę przejebany i wypierdalaj
Podniesie pani ręce dzisiaj czy nie?
Ja pierdolę.
Taser, taser, taser.
Czy ty na dziecko? Ała, na dziecko używasz tasera? Ała, kurwa, ała, albo
Co z broni? Nie wstaje pani, poddaje się pani.
Kurwa, mnie.
Poddaje się pani. Poddaj.
Kurwa.
Odkuj mnie.
To odejdź pan w końcu, nie widzi pan, że zatrzymuję obywatelkę, stoi pan dosłownie przede mną. Teraz pani pod radiowóz podejdzie, w trybie natychmiastowym.
No ja poproszę mojego psychologa, ponieważ jestem niepełnoletnia i w tym momencie czuję się tak na moim zdrowiu psychicznym i bardzo się źle czuję i chcę
Podajcie pani.
No śmiesznie.
Wjeżdżamy na autostradę Great Ocean Highway. Kieruję się w stronę Los Santos.
No! Co jest z tymi płotkami zajebanymi? O, dobra.
W dalszym ciągu Great Ocean Highway, kierunek południowy.
Jeśli moje usta, oczy i zamykam buch. Ona posuwa figury szachowe, oto mój ruch. Kręci się jak pomysł, latuje mi to sus. Leci dym, leci ruch.